Ocelot F620 to trzeci pojazd prezentowany w tej serii. Należy do klasy aut coupé, czyli do samochodów z zamkniętym nadwoziem i z dwoma drzwiami, z dwoma czteroma miejscami pasażerskimi. Ocelot F620 jest odwzorowany na Maserati Gran Turismo i zdjęcia tego pojazdu widzicie na ekranie. Jest to auto włoskie, którego produkcję rozpoczęto w roku 2007 i ta produkcja trwa do dziś. W grze ten pojazd prezentuje się tak. Pojazd jest często spotykany w grze i nie jest jakiś specjalnie rzadki. Pojazd spawnuje się najczęściej w Vinewood, gdzieś w okolicach drugiego domu Franklina. No ale możemy też w trybie single player spotkać go w misji Przekazanie Prawdy. Znajdziemy go tam tuż po ukończeniu misji. Pojazd jak na swoją klasę jest całkiem ok. Jest to czwarty najlepszy samochód w tej klasie na 9 istniejących. Na osiągi też nie ma co narzekać. Może sprawdźmy, jaki ten pojazd ma możliwości tuningu.
What's wrong with her now?
No i mamy do wyboru pancerz, hamulce, silnik, klaksony. Ostatnio doszły nowe klaksony na nowym patchu. Mamy światła, tablicę rejestracyjną, lakierowanie. Tutaj niestety tylko kolor podstawowy, nie mamy dodatkowego, a szkoda. Mamy jeszcze zawieszenie, skrzynię biegów, turbo, ale nie będziemy montować.
It'll be like driving on velvet.
Mamy też koła, ale to już w sumie mam jakieś zainstalowane, więc tutaj w sumie chyba nic nie będziemy robić. No i szyby. Jak widzimy, możliwości tuningu nie ma zbyt wiele. Jest bardzo mało modyfikacji wizualnych. Teraz pora na testy. Sprawdzimy czasy pojazdu na trasie drag przed i po tuningu. W żadnym pojeździe w serii nie instalowałem i nie będę instalował turbo. Najpierw sprawdźmy Ocelota przed tuningiem.
Chicken licked my tail like a doggy. She was kind of like a star, thinking I was like a fan. Dude, she looked good. Downside, she had a man, he was a Rudy too. A nincompoop. She told me soon your little birdie's gonna fly the coop. She was a flake like corn, and I was born not to understand. By letting her pass, I have proved to be a better man.
Nietuningowany Ocelot osiągnął czas 20 sekund i 20 setnych. Teraz sprawdźmy Ocelota po tuningu.
Now there she goes again, the dopest Ethiopian, and now the world around me begins moving in slow motion whenever she happens to walk by. Why does the apple of my eye?
Stuningowany Ocelot osiągnął czas 19 sekund i 17 setnych. Z testu drag możemy wywnioskować, że stuningowany Ocelot dużej przewagi nad Ocelotem zwykłym tak naprawdę nie ma. Różnica czasu wynosi prawie 1 sekundę, czyli bardzo niewiele. Wpisujemy wyniki testów do naszej tabeli, gdzie będą podawane wyniki wszystkich pojazdów z tej klasy, co nam pokaże, jaki pojazd spisał się najlepiej. Pojawiła się też nowa tabela, która pokazuje wyniki wszystkich pojazdów, jakie pokazałem w serii przed i po tuningu, co nam pokaże czarno na białym, jakie pojazdy są najlepsze w GTA 5, a jakie najgorsze, a jakie są na przykład na 10, 15 miejscu albo coś takiego. Podsumowując, pojazd, jeśli chodzi o osiągi, jest całkiem spoko. Fajnie trzyma się drogi, fajnie się prowadzi. Jeśli chodzi o tą wersję przed tuningiem, też całkiem fajnie wygląda. Dlatego plusy tego pojazdu to jego przedtuningowy wygląd i całkiem dobre osiągi jak na swoją klasę. Minusem, i to bardzo dużym minusem, są małe możliwości tuningu. Praktycznie nie ma żadnych możliwości modyfikacji wizualnych. Ocena to słabe 7 w skali 10. Jeżeli macie inną ocenę, to napiszcie w komentarzu. Jaki będzie kolejny samochód? To wszystko zależy od was. Napisz w komentarzu, który z tych dwóch pojazdów chcesz zobaczyć w kolejnym odcinku. Jednocześnie napisz, jaki samochód chcesz zobaczyć spośród wszystkich, a być może znajdzie się na tym obrazku w kolejnym odcinku.